Udział wyborców. Hańbą jest to, że nasz kraj ma jeden z najgorszych wskaźników udziału wyborców w rozwiniętym świecie. Demokracja upada, gdy obywatele odmawiają wzięcia odpowiedzialności i głosowania. Wszystko, co jest potrzebne do zwycięstwa zła, to nic dobrego dla dobrych ludzi. Wprowadzimy automatyczną rejestrację wyborców związaną z projektowaniem rejestracji i uzyskaniem prawa jazdy. Każdy obywatel otrzyma bezpłatny ważny krajowy numer wyborcy poprzez rozszerzenie obecnego systemu kart paszportowych w USA. Odpowiedzialni obywatele, którzy głosują, otrzymają zwrotną ulgę podatkową w wysokości $500. Skopiujemy sprawdzone systemy głosowania, w tym pocztę w kartach do głosowania i 2-dniowe głosowanie w weekend. Możemy również nagradzać wysokie wskaźniki udziału wyborców w firmach i stanach. AlaskaQuinn.